Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Witajcie, kochani, w filmie czwartkowym. W czwartki, słuchajcie, nigdy nie wiadomo, jaki film zostanie nagrany. Dzisiaj mam 400 zł tutaj do rozłożenia na moje wyzwania celowe. Natomiast chyba chciałabym troszkę powiedzieć o zagrożeniach, jakie, słuchajcie, niesie za sobą Klarna, PayPo, zapłać za 30 dni. Wszystkie, słuchajcie, AllegroPaye, wszystkie te rzeczy, które pozwalają nam na zakup jakiegoś produktu wcześniej i dopiero spłacenie tego później. Takie wiecie, zapłać, kup teraz, zapłać za 30 dni. To jest nic innego, słuchajcie, jak kredyt. Ktoś daje nam coś w kredyt i mamy mu zapłacić później. Na początku wydaje się to super opcja, fantastyczna, natomiast słuchajcie, z tym się można tak łatwo po prostu wkopać totalnie, że to głowa mała. Można sobie naprawdę mega zrobić krzywdę czymś takim. I już zaraz powiem Wam na moim własnym przykładzie, jak to u mnie było. Myślę, że takie filmy od czasu do czasu, słuchajcie, takie przypomnienia myślę, że będę robiła, bo natchnęło mnie do tego tak naprawdę komentarz jednej osoby pod jednym z ostatnich moich filmów i ta osoba wróciła się do jednego z pierwszych moich filmów, w zasadzie chyba pierwszego na tym kanale i zrozumiała, o co chodzi. I dlatego od czasu do czasu, słuchajcie, ci, którzy mnie znają, ci, którzy są od początku, doskonale wiedzą, jaką przeszliśmy drogę finansową przez ten rok, półtora roku już prawie. Natomiast uznałam, że z racji tego, że jest nas coraz więcej na moim kanale, to od czasu do czasu właśnie te treści takie trochę edukacyjne, no nie wiem, bardziej to słuchajcie, opowiastki takie o tym, co u mnie się zadziało, dlaczego ja w ogóle budżetuję. Myślę, że takie rzeczy są mega, mega ważne. Do self-love natomiast wrzucę sobie dzisiaj stówę. A co, będę taka Dla siebie będę dobra. Nie? Dla siebie trzeba być dobrym. No, dzisiaj, słuchajcie, ja od czasu do czasu chodzę na takie warsztaty, słuchajcie, z takiej fundacji. To jest oczywiście wszystko pro bono. Mam tam jeden swój panel, taki trochę edukacyjno-zabawowy. Natomiast dzisiaj usłyszałam od jednej z prowadzących, że, bo to taki, wiecie, są takie zajęcia, warsztaty dla pań. I dzisiaj właśnie usłyszałam, że za mało myślimy o sobie, zwłaszcza jak się pojawiają dzieci i tak dalej, więc słuchajcie, to self-love jest naprawdę niesamowicie ważne. Musimy zadbać o siebie same, bo kto o nas zadba, jak nie my? No wiadomo, że nikt. Zawsze jest tylko mamo, mamo, kochanie, bla, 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 nie? No, kto ma rodzinę, ten wie, jak to wszystko wygląda, prawda? Do dietetyka wrzucamy stówkę. I jeszcze się, słuchajcie, przyznaję, jeszcze nawet nie sprawdzałam, nie szukałam. Na razie staram się jeść dobrze, staram się jeść, tak wiecie, naprawdę w porządku. Ostatnio mi się w ogóle nie chce ani słodkiego, ani słonego, nic z tych rzeczy, więc dzisiaj, Boże, dzisiaj, co ja gadam, więc jakie 18.03, słuchajcie, co ja tu powpisywałam za głupoty? Nieważne. Więc jeszcze na razie z tym dietetykiem to tak na spokojnie, bo jakoś tam sobie radzę z tą dietą. W miarę, w miarę. Na pewno zaczęliśmy lepiej się odżywiać, to nie powiem. Właśnie piekę chleb. No. Ale to akurat chleb ten dosyć często u nas jest pieczony, taki wiecie, świeży. No ale coś tam więcej, dużo więcej zaczęłam. Dobra. Ślubny. Po ile tu zbieraliśmy? Po 50. Dobra, czyli dwa motylki dzisiaj znowu odhaczymy. Raz i dwa. Dzisiaj wyjątkowo będzie bez zdrapki, dlatego że ja sobie uznałam, że dzisiaj chciałabym wszystko wrzucić w wyzwanka celowe. Dzisiaj mamy 19. <clears throat> No i dobra, słuchajcie, i co z tymi Klarnami, PayPro i tak dalej? Żeby nie było, ja dalej z tego od czasu do czasu, słuchajcie, korzystam, ale na zasadzie takiej, że na przykład muszę coś zamówić, bo skończyły się na przykład jakieś tam środki dla syna. Nie mam na swoim normalnym koncie na przykład pieniędzy, wiem, że będę miała na przykład przelew z 800 plusa powiedzmy za 3 dni, to ja, słuchajcie, jeżeli w danym momencie muszę zamówić, bo to jest po prostu must have i żebym nie musiała lecieć do bankomatu i wpłacać do wpłatomatu, wpłacać pieniędzy, bądź żebym nie musiała robić przelewów między kontami, to po prostu wtedy klikam sobie te zapłać 30 dni później. W momencie, kiedy przychodzi mi przelew, od razu automatycznie już to spłacam. Nie czekam do tych 30 dni, dlatego że łatwo o tym zapomnieć, prawda? W momencie, kiedy zapomnimy sobie o takim właśnie zapłać później, no to potem, słuchajcie, robią się dość duże problemy. Jakie? Ano takie, słuchajcie, że naliczane są bardzo duże procenty za niespłacenie w terminie. I oni, słuchajcie, na tym żerują. Na tym, żebyśmy zapomnieli zrobić przelewu. Na tatuaż tutaj daję stówkę, nie? To jest po 50, to dam tą stówkę, którą tu mam. I słuchajcie, jak przepięknie, przełatwo wpędzić się w mega kłopoty finansowe właśnie z PayPro, czy z Klarną, czy z AllegroPay. Ja nie mówię, bo to są narzędzia, które są spoko w takich przypadkach, kiedy wiemy, że mamy na coś środki, bądź jesteśmy w każdym momencie w stanie pojechać do wpłatomatu, wpłacić te pieniądze, bo one fizycznie są na przykład w binderach, ale nie mamy ich na koncie w danym momencie. Ja nie trzymam pieniędzy na koncie, dlatego że je zaraz na jakieś pierdoły wydam. Słuchajcie, ja już mam taki charakter. U mnie na koncie może zostać, słuchajcie, maksymalnie 200 zł. Natomiast jak kupuję synowi środki higieniczne, czy środki, wiecie, apteczne, czy leki, to wydaje, słuchajcie, 400, 500 zł. No niestety, no u nas są takie kwoty. No to po prostu, słuchajcie, posiłkuję się od czasu do czasu właśnie takimi rzeczami. Ale W momencie. Przepraszam, słuchajcie, musiałam wyłączyć Bluetootha, bo mam połączony zegarek, a jakieś tam SMS-ki chyba na mnie przyszły. A nie chcę, żebyście widzieli jakąś tam treść, bo to takie prywatne tam sprawy. O, patrzcie, się pomalowałam jeszcze tym markerem. Więc tak, jak łatwo można się wprowadzić w pewne kłopoty, zapominając właśnie o płatności, bądź mając, wymaksowując na przykład na AllegroPay ten limit, który tam jest chyba około 4000 czy 4200, coś takiego. I w następnym miesiącu na przykład robi się problem, bo z rat 0%, które chyba są dwie bodajże, i macie, słuchajcie, na przykład ok, aktualizację sobie klikniemy. Aktualizację na zegarku robię, więc może ja go sobie, słuchajcie, ściągnę. Wszystko <laughs> dzisiaj chce mi poprzeszkadzać. No ja nie mogę, ja nie wiem, jak to tak ładnie. Więc tak, w momencie, kiedy na przykład, no, powiedzmy, wymaksujemy to i nawet zrobimy sobie te rzeczy na dwie raty, to jest jednak 200 na przykład do zapłacenia w następnym miesiącu za te 30 dni. I skąd takie pieniądze wziąć? Ja na przykład w momencie, kiedy naprawdę było bardzo ciężko, było bardzo źle, wpadłam na genialny po prostu wręcz kuźwa pomysł, słuchajcie, że jeden z banków, w którym miałam kredyt, oferował mi kartę kredytową na 3000. Kumacie, że ja otworzyłam tą kartę kredytową i spłaciłam AllegroPay i wpierdzieliłam się w raty na karcie kredytowej, bo ja byłam tak spanikowana, że ja nie wiedziałam, co mam zrobić. Naprawdę. Byłam tak spanikowana. Po prostu mój mózg się wyłączył, a to jest idealny moment dla banków, parabanków, kredytodawców, dla chwilówek, dla kart kredytowych, dla lichwiarzy i dla lombardów. Tak bywało też, że szłam zastawiać różne rzeczy, słuchajcie, do lombardu, bo nam brakowało do końca miesiąca, bo nam brakowało na rachunki. Coś niesamowitego, a wystarczyło usiąść, przerobić swój budżet i faktycznie, słuchajcie, przez pierwsze 2 czy 3 miesiące, ostatnio grosikowy budżet napisała mi w komentarzu, że o Jezu, jak fajnie, że ona to chciałaby takie duże kwoty. Kochana, one są moją krwawicą, po prostu moim niespaniem po nocach, moimi mega myśleniem o finansach. Nie było dnia ani nocy, kiedy ja bym nie myślała, słuchajcie, że nam się, że mamy jakąś płatność na głowie. Że ja muszę mieć wszystko w terminach zapłacone, ale czasami bywało tak, że nie było w terminie. No.
Było ciężko i to jest tak naprawdę moja krwawica i to, że ja teraz przychodzę i mam 400 zł do wrzucenia sobie, słuchajcie, do bindera na jakieś tam moje głupotki, to jest moja, słuchajcie, ciężka cholernie praca nad tym budżetem i spięcie się naprawdę mocne i przemyślenie sobie pewnych tematów, że wcale nie potrzebuję jakiejś tam pierdoły, nie wiem, z chińskiego sklepu, z Sheina, jakiejś bluzeczki kolejnej, gdzie i tak przytyłam, że się w to nie mieszczę teraz, nie? A, bo wiecie, bo tu 20 zł, tu 5 zł, tu 15, tu 16, nagle w koszyku robi się 200. A dobra, zamówię, za 30 dni zapłacę, będę miała przelew. No, tak też bywało. Więc teraz na przykład nie mam, mam konta oszczędnościowe, na których jak zbierze mi się jakaś większa pula, słuchajcie, to ja przelewam na konto oszczędnościowe, idę do wpłatomatu, wpłacam i nie ruszam kont oszczędnościowych. I tam mam kilka takich właśnie kont pootwieranych na konkretne cele i tam sobie trzymam tą kasę. Te ślubne też pójdą, słuchajcie, tam na te cele, naprawdę, bo to nie ma też co trzymać tego w binderze. No chyba, że za coś będę płaciła gotówką, ale część rzeczy na pewno będziemy jakimiś tam przelewami płacić, nie? Więc tak, dlatego nie wpłacam małych kwot, bo jeżeli ja będę miała na tym koncie i będę chciała, bardzo będę chciała, impulsywny będzie jakiś zakup, że o Jezu, tak, mega mi się to podoba, ja to muszę, ja to chcę, to bywa, że i z konta oszczędnościowego przeleję, słuchajcie. Znaczy już teraz nie, ale tak bywało, że po prostu to było coś silniejszego ode mnie, wiecie, taki typowy zakupoholizm. Ja w tym momencie całe szczęście już z tego, że tak powiem, wyrosłam. Przemyślę teraz zakupy 3 razy, zanim coś kupię. Ja sobie dodam coś do koszyka na przykład na jakiejś tam chińskiej stronie i to może, słuchajcie, 4 miesiące, 5 miesięcy być w tym koszyku, 6 miesięcy ja tego nie kupuję. Ja muszę dojrzeć do tego, czy aby na pewno jakaś rzecz jest mi potrzebna. Wiadomo, od czasu do czasu takiego pierdołka kupię, tak, bo mam nowy binder, to chciałam, żeby mi pasował. Pasuje fantastycznie do tych kopert, do tego wszystkiego i tak koperty zamawiałam. Dobra, dodałam, nie? Pierdoletkę. Ale to już taką bardziej, żeby właśnie nasycić tego mojego chochlika z tyłu głowy, który mi mówi kup, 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 kup. Ale nie zawsze go słucham. Nie, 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 absolutnie. Trzeba mu powiedzieć czasem nie.
I co? Pitu pitu. I na tym zakończę. Uważajmy na te płatności, słuchajcie, odroczone. Jeżeli już korzystamy, to miejmy te pieniądze w formie gotówkowej bądź gdzieś na koncie obok, w sensie w każdym momencie dostępne, żeby w każdym momencie móc zapłacić za coś takiego. Używajmy tych narzędzi z głową, bo wszystko jest dla ludzi, tak? To jest na przykład teraz w tym momencie, tak jak mówię, jeżeli potrzebuję czegoś na już, bo się zgapiłam i nie wiem, i za 2 czy 3 dni nie będę miała pewnej rzeczy, a muszę ją mieć, bo to jest rzecz, która jest niezbędna w naszym domu i ja nie mówię o jakiejś tam pierdole, nie, nie, nie. To jest rzecz potrzebna mojemu synowi do normalnego funkcjonowania i ja sobie nie mogę pozwolić na to, żeby poczekać 2-3 dni. Zwykle wiecie, to też nie jest tak. Zwykle ja mam zapasów po prostu na najbliższe 2-3 miesiące, ale bywa, że gdzieś tam się zgapię i wiecie, ja, dla mojego spokoju ducha ja muszę mieć zapas zawsze. I to jest po prostu silniejsze ode mnie, tego się nie da wyplenić. Ja po prostu, jeżeli chodzi o rzeczy dla mojego syna głównie, tego starszego, ja mam zapasów na kilka miesięcy i tak musi zostać, bo jeżeli ja nie będę miała leków jego stałych, bo nie wiem, bo nie będzie w hurtowni, w aptece i tak dalej, ja nie czekam do ostatniego dnia, do ostatniej tabletki, tylko ja mam zawsze zapas. I robię kolejny zapas w momencie, kiedy mam na miesięczną kurację. Tak już mam, tego nie zmienimy, ja nie chcę tego zmieniać, ja to po prostu muszę mieć. Musi tak być, musi tak zostać. No i właśnie w takich momentach ewentualnie właśnie też pozwala mi takie narzędzie na szybką realizację jakiegoś tam zamówienia, a ja i tak wiem, że będę miała na to pieniądze, bądź w każdym momencie mogę wziąć pieniądze w formie gotówkowej, pójść do wpłatomatu, wpłacić i wyzerować od razu taki AllegroPay. Z tego korzystam już w tym momencie bardzo, bardzo, bardzo rzadko, no ale jednak się zdarza. W momencie, kiedy mamy tak przeładowane głowy, jak mamy, no to nie zawsze o wszystkim jesteśmy w stanie pamiętać, nie? Ale muszę to zmienić, muszę gdzieś sobie zapisywać. <laughs> Tylko wiecie co, tak wygląda już mój kalendarz, jest tak zadźgany różnymi informacjami, że nie wiem, czy się później odnajdę. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że taki pogadankowy film również się Wam przydał. No i co? Do zobaczenia, do kolejnych moich filmów. No, <laughs> na razie. Pa, pa!